O!
Dzień dobry, witamy.
Boże złoty, co mnie spotkało?
Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Ewa Kowalska, prowadzę serwis blog i bedeker kropka p l, który jest współorganizatorem dzisiejszego spaceru, a współorganizatorem z miastem Gdańsk. Jest to spacer, jak Państwo wiecie, śladami Jana Heweliusza, a zorganizowany jest z okazji zakończenia roku heweliuszowskiego. Obecny tutaj Jan Heweliusz skończył wczoraj czterysta jeden lat, proszę Państwa. czterysta jeden lat.
Dobrze pan wygląda jak na swój wiek.
Dziękuję.
Dużo zdrowia.
Proszę Państwa, w roli żony, pierwszej żony Jana Heweliusza wystąpi licencjonowany przewodnik Ewa Czerwińska.
Tak.
W roli mistrza Jana wystąpi również licencjonowany przewodnik Aleksander Masłowski. Na zakończenie spaceru przemknie nam się niczym mgła yy, młodsza, dużo, dużo młodsza żona, Hewe-, żona Jana Heweliusza, Elżbieta. W jej roli wystąpi Natalia Ślizewska.
Królewskie koronowane głowy bywały często w naszym domu. A gdzie był nasz dom? Tam, dalej, tam przy skrzyżowaniu, przy skrzyżowaniu z ulicą, którą jak bardzo mi miło dzisiaj nazywacie ulicą Jana Heweliusza.
Tam dalej przy Korzennej.
To nazywa, ulica się nazywała wtedy ulicą Baumgarta i tam właśnie były nasze domy, dwa.
Dwa ja wniosłam w posagu.
A trzeci ja odziedziczyłem po ojcu i w ten sposób połączone w trzy dały podstawę nie tylko naszym browarom, bo browarów było dużo, naszych nawet, rodzinnych, ale dały przede wszystkim podstawę tej platformie, którą zbudowałem na szczycie trzech domów, platformie, na której były wszystkie moje instrumenty do obserwacji nieba i na której spędzałem większość czasu.
I o to mogę mieć pretensje, że mój mąż nie zajmował się domem, nie zajmował się naszym rodzinnym interesem, tylko siedział i patrzył w gwiazdy.
A korzystając z tego, że byłem rajcą tutaj właśnie w ratuszu, no troszeczkę prywat, prywatę zastosowałem i używałem piwnic ratusza jako miejsca składowania mojego piwa. A piwo to było...
A piwo było wspaniałe, jopejskie, słynne na cały świat.
Piwo jopejskie dzisiaj by się nam bardzo przydało, bo piwo jopejskie miało to do siebie, że rozgrzewało.
I rozweselało.
A to swoją drogą. Piwo jopejskie tak rozgrzewało, że wystarczyło go odrobinę wypić i robiło się gorąco. Anglicy używali go, dużo eksportowałem piwa do Anglii, jopejskiego właśnie. Anglicy używali go jako syrop na przeziębienie.
Podobno jego jakość sprawdzano w ten sposób, że wylewano na ławę i gdy siadali na niej biesiadnicy i potem nie mogli się odkleić, to miało właściwą gęstość, bo piwo jopejskie było bardzo gęste.
Także piwo, astronomia, a oprócz tego sztuki, Naprawdę miałem dobre życie. Ale to dzięki moim żonom,
Dzięki żonie.
A znaczy, bo to tak Heweliusz skup, skupia.
a zwłaszcza pierwszej.
Proszę Państwa, przy ulicy Pańskiej, to jest bardzo ważna ulica, ponieważ na tej ulicy mieszkał Piotr Krüger. To był pierwszy wielki mistrz mojego małżonka, nauczyciel słynnego gimnazjum akademickiego w Gdańsku. On pierwszy wprowadzał męża w arkana astronomii, trygonometrii i wielu, wielu inny na, innych nauk.
Tak, gdyby nie Peter Krüger, to prawdopodobnie zostałbym po prostu tylko browarnikiem. Bo tak to wszystko wyglądało, mimo tej miłości, którą zaszczepi, zaszczepił mi i on, i inni profesorowie Akademickiego Gimnazjum w Gdańsku. To kiedy wróciłem do Gdańska po wojażach, po studiach, najpierw w Królewcu, potem w Lejdzie, gdzie studiowałem prawo i kameralistykę, jak to się wtedy nazywało, a wy to dzisiaj nazywacie ekonomią. Ja chciałem patrzeć w gwiazdy, chciałem badać świat, a mi kazano się uczyć prawa i ekonomii. Tak przeprowadziliśmy Państwa w miejsce, gdzie się urodziłem. Tu.
Na głównym mieście.
Jesteśmy na głównym mieście, tu stał nasz dom.
Niestety już go nie ma.
I to nie ma go od bardzo dawna. Około tysiąc dziewięćsetnego roku został rozebrany, ale chyba tam na dole jeszcze są resztki piwnic, w których mój ojciec, dziad, pradziad składowali piwo, bo też tutaj był browar. Browar sięgający dosyć głęboko, prawie że do ulicy Lawendowej sięgał nasz browar.
A czy pamiętasz tą historię w czasie pożaru z naszą papugą?
No to cóż. Tak.
Jan miał swoją ukochaną papugę. Papuga, jak to papuga, nauczyła się mówić, a ponieważ po każdym zakończonym dniu pracy przychodzili pracownicy browaru i mówili: Janie, panie Janie Hewelke, idziemy, co miało oznaczać, że fajrant, że należy im zapłacić. I papuga doskonale opanowała ten zwrot. Gdy wynoszono trumnę mojego męża, już tutaj, aby złożyć ją w kościele świętej Katarzyny, papuga również powiedziała: panie Hewelke, idziemy.
To my już idziemy.
To my już idziemy. Elżbieta, chciałam ci bardzo podziękować za opiekę nad moim kochanym Janem.
Tak, proszę Państwa, tak to wygląda i wyglądało, że nie byłoby Heweliusza, gdyby nie to miejsce, które mu wyznaczył przypadek, nie byłoby Heweliusza, gdyby nie wsparcie, gdyby nie jego nauczyciele, ale na pewno nie byłoby Heweliusza, gdyby nie jego dwie żony. Bo wsparcie pierwszej i wsparcie drugiej różne, to były zupełnie różne kobiety, ale tak dokładnie pasowało to do tego, co było potrzebne Heweliuszowi w tym momencie, żeby zostać wielkim astronomem, że gdyby nie te dwie kobiety, to dzisiaj byśmy się tutaj nie spotkali, a byśmy się spotkali, na pewno nie rozmawialibyśmy o jakimś tam browarniku sprzed czterystu lat.
Dziękujemy Państwu bardzo za to, że Państwo cierpliwie przeszli z nami całą trasę w tym zimnie i zapraszamy do pogłębienia swojej wiedzy o Heweliuszu, bo dobrze wiedzieć o kimś, kto tyle znaczył dla Gdańska więcej. Dzisiaj pokazaliśmy Państwu tylko, przemknęliśmy się jedynie po samym wierzchu tej całej historii. Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry Państwu. E, e, nazywam się Krzysztof Kucharski, razem z moimi e, kolegami, koleżankami, pozostałymi, którzy są dzisiaj po cywilu, jeżeli można tak określić. E, tworzymy e, projekt, e, z którym może już Państwo się zetknęliście, szczególnie u Ewy na iBedekerze, Garnizon Gdańsk. E, naszym celem ogólnie jest ożywienie Gdańska przez właśnie te stroje i e, przez ożywienie Gdańska z osiemnastego dziewiętnastego wieku. Dziękuję bardzo.
Proszę, proszę.
Dziękuję bardzo, zapraszamy na kolejny spacer iBedekerowy, który się na pewno odbędzie, ale ani nie wiemy kiedy, ani gdzie. Wszystkie informacje będą na iBedekerze. Do zobaczenia, dziękuję.
Już moment.
Dziękujemy.